Dobrze, bardzo dziękuję. E, A więc tak, ja bym chciała dzisiaj mówić o wolności jako prawie każdego człowieka, jednak głównym aspektem, e, na którym chciałabym się skupić, to są małżeństwa jednopłciowe, a Konstytucja e, Rzeczypospolitej Polskiej. E, A więc wolność człowieka jest jednym z fundamentalnych praw, które leżą u podstaw współczesnych społeczeństw demokratycznych. Jest to koncepcja obejmująca szeroki zakres swobód, od wolności osobistej przez wolność wyrażenia swoich myśli i przekonań, aż po wolność do zawierania związków i życia zgodnie z własnymi preferencjami. E, Dodatkowo chciałabym wspomnieć, że ludzka tożsamość wyraża się poprzez cechy jednostkowe oraz relacje, w których pozostajemy jako, czł- jako członkowie społeczności. E, I według słownika języka polskiego tożsamość to jest świadomość siebie. Dlaczego więc w wielu krajach e, małżeństwa par jednopłciowych są dalej niemożliwe? E, Problematyka małżeństw i związków jednopłcio- jednopłciowych, a tym samym system, systematyzacja relacji osób L G B T Q plus stanowi przedmiot ożywionej debaty społecznej i doktrynalnej i w niniejszym wystąpieniu przedstawione zostaną podstawy prawne do odrzucenia lub zaakceptowania małżeństw homoseksualnych. E, Głównym argumentem w dyskusji jest wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z szóstego lipca e, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dotyczący oczywiście artykułu osiemnastego Konstytucji R P. E, I ten artykuł tutaj jest, e, przedstawiony, brzmi on: małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. I wśród konstytu-, konstytucjonalistów pojawiają się dwa odmienne stanowiska. E, postacie takie jak Ewa Łętowska wraz z Janem Woleńskim, e, twierdzą, że brak możliwości zawarcia małżeństwa przez osoby, e, homoseksualne to dyskryminacja ze względu na orientację seksualną. Natomiast po drugiej stronie stanął Andrzej Mączyński, który podtrzymuje zdanie, że wspomniany artykuł wyklucza uznanie, y, małżeństw jednopłciowych. Jednak od czasu, gdy Holandia jako pierwszy kraj na świecie zalegalizowała, e, małżeństwa jednopłciowe, w dwa tysiące pierwszym roku liczba krajów, które poszły w jej ślady, systematycznie rośnie. W wielu krajach wspomniane małżeństwa są legalne już od przynajmniej kilku lat. E, Jest to na przykład Norwegia, Francja, czy również od niedawna Estonia. E, W międzyczasie teraz w Grecji, e, trwa uchwalanie prawa. E, Obecnie małżeństwa jednopłciowe są legalne w ponad trzydziestu krajach, jednak wiele krajów, zwłaszcza w Afryce i Azji, nadal nie uznaje takich małżeństw. E, W niektórych miejscach, na przykład w Arabii Saudyjskiej czy Iranie, relacje homoseksualne są nawet, e, karane.
Jednym z ciekawszych miejsc pod względem praw związanych z małżeństwami jednopłciowymi są Bermudy, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym roku Bermudy zalegalizowały takie małżeństwa, ale rok później rząd postanowił je zdelegalizować, mimo to związki partnerskie są tam wciąż uznawane. I tutaj zachęcam do, do spojrzenia na przedstawioną mapę, która właśnie pokazuje według roku wprowadzenia, zalegalizowania decyzji kraje, które zalegalizowały ją. I tutaj mamy jeszcze bardziej szczegółowo pokazaną samą Europę. Pokazane są tutaj kraje, w których małżeństwa osób tej samej płci są zalegalizowane oraz kraje, w których są rejestrowane związki partnerskie, no i oczywiście kraje, w których te ani związki, ani małżeństwa nie są jeszcze zalegalizowane. I tutaj widzimy, że praktycznie większość Europy albo małżeństwa, albo związki partnerskie już zalegalizowała. I tutaj tak naprawdę większość mimo wszystko to również będą małżeństwa. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, znaczący może być wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka z dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Trybunał uznał, że Polska naruszyła artykuł ósmy Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, mówiący o ochronie prawa do życia prywatnego i rodzinnego oraz twierdzi, że brak prawnego uznania par jednopłciowych narusza konwencję. Należy również wspomnieć, że małżeństwo osób tej samej płci zawarte w innym kraju w Polsce nie jest dalej uznawane. Dalsze decyzje nie zostały nadal podjęte, jednak dlaczego małżeństwa homoseksualne powinny zostać zalegalizowane? A więc każda para w momencie zawarcia małżeństwa zyskuje prawa takie jak chociażby prawo do nazwiska, e, wspólnego życia, prawo do wspólnego majątku lub prawo do dziedziczenia. Są to prawa, które bardzo ułatwiają codzienne życie i funkcjonowanie, dlatego bez względu na orientację seksualną pary powinny mieć możliwość uzyskania tych praw. I oprócz tego y, małżeństwa również zyskują prawo do podejmowania decyzji medycznych za partnera, które bez wątpienia jest bardzo ważne dla par. Y, jeżeli Polska nie chce zezwolić na małżeństwa jednopłciowe, to powinna ustanowić inny rodzaj związku, który będzie dostępny dla tych par oraz dzięki któremu dostaną takie same prawa jak inne pary. Em, chociażby mogą być to właśnie rejestrowane związki partnerskie. E, ponieważ wolność człowieka obejmuje prawo do zawierania związków zgodnie z własnymi preferencjami, a związki homoseksualne, tak samo jak heteroseksualne, opierają się na uczuciu, wzajemnym szacunku, partnerstwie oraz partnerstwie, więc powinny mieć również możliwość sformalizowania swojego związku.
E, w badaniu Eurobarometru z dwa tysiące dziewiętnastego roku sześćdziesiąt dziewięć procent obywateli Unii Europejskiej zgodziło się, że małżeństwa jednopłciowe powinny być dozwolone w całej Europie. E, badanie Gallupa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego ro-, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wykazało, że siedemdziesiąt procent Amerykanów popiera małżeństwa jednopłciowe w porównaniu do dwudziestu siedmiu procent w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Czyli tutaj mamy różnicę dwudziestu pięciu lat. E, no i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, e, tylko dwadzieścia siedem procent Amerykanów popierało, e, te małżeństwa, a dwadzieścia pięć lat później już aż siedemdziesiąt procent. Więc tutaj bardzo, e, dobrze jest widoczne to, jak jednak globalna akceptacja i tolerancja rośnie. Natomiast w Japonii, która jeszcze nie zalegalizowała małżeństw jednopłciowych, e, badanie z dwa tysiące dwudziestego roku wykazało, że sześćdziesiąt osiem procent Japończyków popiera ich legalizację. E, za to w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku badanie wykazało, że pięćdziesiąt sześć procent Polaków sprzeciwia się legalizacji małżeństw jednopłciowych, czyli jest to dalej ponad, e, połowa już. E, mimo wszystko ta akceptacja rośnie, jednak dalej w Polsce, mm, ponad połowa Polaków sprzeciwia się legalizacji tych małżeństw. E, akceptacja społeczna rośnie globalnie, choć w Polsce wciąż dominuje opór. E, raport kampanii przeciw homofobii z dwa tysiące siedemnastego roku pokazuje, że ponad sześćdziesiąt procent młodych osób L G B T doświadczyło przemocy werbalnej, a około aż trzydzieści procent przemocy fizycznej. E, to jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, również bardzo istotna jest, e, kwestia zdrowia psychicznego, ponieważ badania wskazują, że legalizacja małżeństw jednopłciowych przyczynia się do obniżenia poziomu stresu i depresji wśród osób L G B T, co wynika oczywiście, e, e, z większej akceptacji społecznej i poczucia psy-, przynależności, co myślę, że jest tutaj dosyć, e, oczywiste. E, I badania opublikowane w czasopiśmie JAMA Pediatrics pokazują, że po legalizacji małżeństw jednopłciowych w Stanach Zjednoczonych spadł odsetek prób samobójczych wśród młodzieży L G B T o siedem procent. I mimo że siedem procent tutaj nie wydaje się, e, zbyt dużą liczbą, no to należy pamiętać, że, e, myślę, że w przypadku prób samobójczych, jak i samych samobójstw, tutaj każdy procent jest, e, na miarę po prostu złota. Więc jeżeli, em, ten spadek jest, e, o siedem procent, to myślę, że to tak naprawdę jest bardzo dużo, jeżeli chodzi, e, tutaj o ludzkie życie.
E, Na dodatek legalizacja e, małżeństw jednopłciowych ma również pozytywny wpływ na gospodarkę. Szacuje się, że w Wielkiej Brytanii małżeństwa jednopłciowe przyniosły gospodarce brytyjskiej dodatkowe trzy miliardy funtów w pierwszych pięciu latach po legalizacji. W Stanach Zjednoczonych w raporcie z dwa tysiące dwudziestego roku doszło do wzrostu gospodarczego o około trzy przecinek osiem miliarda dolarów. Natomiast w Australii w dwa tysiące siedemnastym roku odno-, odnotowano dodatkowe jeden przecinek dwa miliarda dolarów australijskich z samych wydatków na śluby. E, więc tutaj też, e, kolejny, mm, e, kolejna tak naprawdę zaleta po prostu zalegalizowania małżeństw, że tutaj już nie chodzi o samych tych ludzi też, tylko również o gospodarkę w kraju, ponieważ może się ona, e, zdecydowanie podnieść. E, legalizacja małżeństw jednopłciowych jest nie tylko, nie tylko kwestią prawną, ale także moralną, odnoszącą się do równości i sprawiedliwości społecznej. E, dążenie do pełnej równości wymaga nie tylko zmiany przepisów, ale także zmiany społecznych postaw, e, i przekonań. Zalegalizowanie małżeństw jednopłciowych może pozytywnie wpłynąć na wzmacnianie instytucji małżeństwa, ponieważ małżeństwo zachęca do podejmowania zobowiązań i odpowiedzialności za drugą osobę, co oczywiście pozytywnie wpływa na spójność społeczną. E, korzyści płynące z zalegalizowania małżeństw jednopłciowych to poprawa zdrowia psychicznego społeczności, e, L G B T, większe poczucie wspólnoty oraz akceptacja społeczna i, tak jak już wspominałam, również wzrost gospodarczy. E, tutaj jeszcze na chwilę chciałabym pokazać obie mapy, jeżeli ktoś nie zdążył, e, spojrzeć na nie. Dobrze. I ja bardzo dziękuję, dziękuję za możliwość tutaj wystąpienia.